Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zdrapiemy sobie zdrapki polskie, zdrapki za łączną kwotę 28 zł. Tak, mamy tak wielką kasę za dyszkę, mamy czarną perłę za 5 zł. Mamy tutaj siódemeczkę taką w piłeczki. Następnie mamy 100 tysięcy w gotówce albo w pustakach, jak to się mówi, bo ta zdrapka bywa często pechowa. I mamy tutaj pensję za dwójeczkę, czyli mamy 10, 15, 20, 25, 27, 28 zł. Także wszystko się nam tutaj zgadza. Trzymajcie mocno kciuki i zaczynamy nasz draping. Na początek czarny kot. Mamy tak 200 zł, 13, 7 zł, 2 zł, 7 zł po raz drugi, także mamy szansę na siódemkę. Wow, i mamy siódemkę, no kurczę, ale tutaj nas kot zaskoczył. Tego się tutaj po prostu nie spodziewałem, że będzie 7 zł w zdrapce za złotówkę. I chyba jeszcze w tej zdrapce takiej wygranej nie miałem, także sami zobaczcie, super wygrana na początek. Siódemeczka w zdrapce z numerem 191, także no super, mamy już 7 zł, także bardzo fajnie, może w końcu wyjdziemy na plus. Kolejna zdrapka to pensja za 2 zł. Wygrywające numery to 20 i 12, także takich numerów szukamy. Mamy tak 27, 3, 28, 22, napis pensja i 14, także niestety już tutaj nam się nie poszczęściło. Literki różne. Lecimy teraz do kolejnej zdrapki. Tutaj szukamy naszych liczb bądź symbolu pliku pieniędzy. Także lecimy. Wygrywające liczby to 4, 35, 27, i 7. Także takich liczb tutaj szukamy. O, i mamy na początek plik. No kurczę, super. Także jak widzicie, zdrapki polskie nam się tutaj zaczęły poprawiać. Super, bardzo mnie to cieszy. Szukamy dalej. Mamy szóstkę, 15, 2, 13. W kolejnym rządku mamy 34, 18, 17, 25 i ostatnia liczba to 8. Także mamy tutaj jedną wygraną. Sprawdźmy. I mamy piąteczkę, także mamy tutaj zwrocik, bardzo fajnie. Grunt, że nam się tutaj coś zwraca. Literki CCC. Teraz przechodzimy może do naszej siódemki w piłeczki. Tutaj oczywiście szukamy siódemeczki i lecimy. Mamy tak dziewiątkę. Może już tutaj nie będę czytał. Jak znajdziemy siódemkę, to powiem. Na razie jest pusto. W drugim rządku na razie siódemki nie widać. No niestety nie, także tutaj nam się nie udało. Teraz zobaczmy do zdrapeczki Czarna Perła. Bardzo ładna zdrapka. Tutaj może zdrapiemy ją koniczynką czterolistną. Tutaj oczywiście szukamy naszyjniku z czarną perłą. Mamy bank, sztabki, safe, łódź, palma. W drugim rzędzie mamy pierścionek, samolot, zegarek, portfel i zamek. Także ta zdrapeczka również przegrana. I przechodzimy do ostatniej zdrapki w tym odcinku, czyli do zdrapki Wielka Kasa. Także tutaj szukamy naszych liczb bądź złota, bądź worka. Za worek dostajemy dwukrotność przypisanej kwoty. Także lecimy. Wygrywające liczby to 46, 42, 39, 3 i 18. Także takich liczb tutaj szukamy.
Mamy tak dwójeczkę, 28, czwórka, 38 i 31. Także tutaj niestety puściutko. W kolejnym rządku mamy 41, 7, 16, 37 i 45 tuż obok. W kolejnym rzędzie mamy 24, 26, 29, 5 i 48. Także niestety w dalszym ciągu bez wygranej. W ostatnim rzędzie mamy 33, 43 tuż obok, 49, 23 i w ostatnim polu 25. Także niestety szkoda, że ta zdrapka nam wygranej nie dała. Literki, jak widzicie, różne, także niestety, ale w sumie fajne zaskoczenie mamy w czarnym kocie. Także jeśli chodzi o wynik, to nie jest najgorzej. Już tutaj przechodzimy do podsumowania. Także już przechodzimy do podsumowania. Także tutaj widzimy zdrapki przegrane, a tutaj dwie nam wygrały. Także mamy dwie zdrapki wygrane z 6. Bardzo fajne zaskoczenie w zdrapce Czarny Kot, gdyż tutaj mamy w zdrapce za 1 zł 7 zł. Także bardzo fajna wygrana, jeśli chodzi o tak malutką zdrapeczkę. Do tej wygranej mamy jeszcze tutaj 5 zł. Udało nam się wygrać zwrocik w zdrapce Wygraj 100 tysięcy w gotówce. Także łącznie mamy 12 zł. Także jest postęp. Jest już prawie połowa. Także jeśli chodzi o zdrapki polskie, no to jest to jakiś tam sukces. Zawsze nam się coś tutaj zwróciło, także bardzo fajnie. Bardzo się cieszę właśnie z tej wygranej. Czarny kot chyba, nie jestem pewny, ale chyba jeszcze siódemki tutaj nie miałem. Chociaż miałem chyba właśnie czarnego kota 3 razy, także miałem tutaj 13 zł. Także taka fajna tutaj wygrana nam dzisiaj padła.
Także mamy 12 zł z 28 zł, także prawie połowa. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście poproszę łapeczkę w górze pod filmikiem. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Na 2000 subskrypcji planuję zrobić konkurs i również planuję zrobić konkurs na zasadzie złap licznik, czyli osoba, która jako pierwsza wyśle zrzut ekranu na mój adres e-mail, bądź na mój Messenger, bądź na Instagram, wygra u mnie nagrodę. Jeszcze nie wiem jaką, na pewno coś wymyślę. Do 2000 jeszcze troszeczkę brakuje, jeszcze mamy troszeczkę czasu, ale już tak chciałem właśnie Wam tutaj zapowiedzieć. Także pamiętajcie o konkursach. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.